Aha, badanie rasowe, no to teraz, no to wtedy myśmy nie wiedzieli, że to jest, jakby powiedzieć, rasowe badanie. Jako uczniowie w drugiej klasie, to pamiętam, że to było w drugiej klasie na pewno, bo to było tutaj, na Szaflarskiej ulicy i ten dom nawet jest do dziś dnia, tam my mieli i tam my chodzili do drugiej klasy. I przyszedł, tak mówiłem, że przyszła nauczycielka, jakby to z dyrektorem i jeszcze z jakimiś dwoma gośćmi i oglądali nam oczy i włosy. I pisali se, ilu w klasie taki chłopców w tym roku, o w tym wieku jest blondynów, ile jest takich szatynów, ile jest brunetów i tak dalej. To tylko tyle, co jakby to powiedzieć, wtedy by wybierali jakieś rasy czy co, ale to nikt nam tego nie mówił. I no wiem, że nas oglądali, jak wyglądamy, jakie mamy włosy, no, to wiem, tylko tyle na temat rasowy.